Kolejny dzień zmagań. Nie wiem, 15, 16 sierpień, już nawet nie wiem, nie liczę dni, nawet nie wiem, jaki dzień tygodnia jest. Ale chyba dzisiaj jest święto, mamy godzinę 11, jedziemy na gospodarstwo dopiero, bo w nocy polało. Jak z pola zjeżdżaliśmy, to popadało dziś około, nie wiem, pół litra, litra. No gdzieś, no taki litr na pewno. No i w nocy patrzyłem na radarze, siedziałem sobie i tak szła centralnie z środka Niemiec chmura, tak z południowego zachodu. No i doszła do nas burza, druga 43, dosłownie minęło nas bokiem, poszło na obręb, gdzie mamy 60 hektarów zbóż. Popadało tam 15 litrów, ale nas dosłownie o godzinie chyba 3:30, czy tam czwarta, bo ja nie wiem, spałem. Dowaliło też, zahaczyło nas, także dzisiaj raczej chyba po robocie, no ale jadę szykować kombajn, może wieczorem pszenżyto koło domu skończę. Jakie będzie, takie będzie. Będzie 17, to będzie 17. No ogólnie co, nie ma chmur, niebo jest bardzo przejrzyste. Świeci słońce, mamy 30 stopni w plusie i zaczyna wiać wiatr, więc takie rzadkie pszenżyto na piachu, tam gdzieś wydajność jest od 2 do 3,5 tony. Wydaje mi się, że chyba obeschnie dzisiaj i się uda to skoczyć. Pszenica może, wczoraj była sucha, więc może też będzie dobra. No pożyjemy, zobaczymy, jedziemy szykować kombajn w takim razie i zobaczymy, co się wydarzy w kolejnej części tego odcinka. Także do później. Kombajn wydmuchany i podobno niby kombajniści mają tak fajnie. Może wam wrzucę zdjęcie, jak wyglądałem po dzisiejszym szykowaniu maszyny. Bo właśnie tak. Wyglądałem tak, żeby móc jeździć tak. Także nie ma nic za darmo. Wjechaliśmy w pszenżyto o godzinie chyba 14:30. Jest 16:30, wjechałem, ukosiłem zbiornik. Żona przyjechała z obiadem. No i kosimy. Wjechaliśmy, to było 15,1. Jak kończyliśmy zbiornik 15, teraz pokazuje 14,3. Suche jest. Może nawet tutaj jeszcze zawyża nam. Nie popadało tak dużo. No i można kosić. Rano upał, no i teraz upał. Mieliśmy 2 godziny takiego zamułu. Myślałem, że będzie padać, ale radar nic nie pokazuje. Także korzystamy z tego, że możemy kosić. No i dobra, pierwszy zestaw nakoszony. Wydajność tutaj słaba. Celuję w 3, 3,2, 3,5 tony. Wyschło i nic z tym nie zrobimy.
Takie są pola. Są pola, że dają nawet w tym roku ponad 6 ton, 7, ale to są takie mniejsze kawałki, wiecie, gdzieś teren łąkowy, albo naprawdę dobra trzecia klasa w dobrej kulturze. Natomiast na takich mozaikach, gdzie mamy praktycznie, no można powiedzieć, no może nie 3/4, ale ponad połowę areału, to jest lipa. To jest lipa w tym roku. No ale myślę, że jakoś to będzie, nie? Dopłaty do dopłat. Kurde. Żyć nie umierać, nie? Także lecimy młócić dalej. Zostało mi około gdzieś tutaj pszenżyta, nie wiem, na oko 3 hektary. Z 3 hektary. Także let's go. No i niestety burza nasz najprawdopodobniej zahaczy. I tak złapie nas bokiem. Dobrze, że tu nie środkiem idzie jak na Trzcińsku. Tam to widać leje na potęgę. Także na pewno coś u nas popada. Już zaczyna kropić, zerwał się wiatr. Zostało mi 60 arów, kawałek jeden, no ale już pada, więc nie będę nawet na niego jechał. Składam się i chowam kombajn pod dach tutaj na gospodarstwo, dosłownie 30 metrów. Także kradniemy ile się da. Jak widzicie, rolnik to jest złodziej, kraść musi. <laughs> Do zobaczenia. O, ale pięknie się pierdyknęło. O! To ja lubię, ale nie w żniwa. Lubię pooglądać, jak już jest po żniwach. No, niestety, jest jak jest. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, cześć. Siemano, mamy rano, 16 sierpnia. Jesteśmy na obrębie, gdzie jest prawie 55 hektarów zbóż, z czego 38 to pszenica, reszta pszenżyto. I nawaliło tu widać konkretnie. 2 dni z rzędu dorypało, żas miło. Jadę z dronem, oblecieć pole, zrobić zdjęcia, wysłać znajomemu, czy jest szkoda, czy nie ma szkody, czy zgłaszać, czy nie zgłaszać. Ale dopierdzieliło. Tu to będą fajne żniwa. Będą piękne żniwa. Po polu traktorem się nie pojedzie z przyczepami. Wszystko trzeba będzie dowozić do drogi. Masakra. Ale czarna tutaj pszenica u mnie na działce. Tu jest 9 hektarów prawie. Ajajaj. Niedobrze to wygląda. No ale pożyjemy, zobaczymy. Tutaj przyjedziemy nie szybciej jak za 2 dni, o ile nie będzie padało dalej. Bo jak będzie padało, no to wam powiem, że nie wiem, co to będzie.
Tutaj jechałem w okolicy, to u Dunów rzepak dalej stoi, cały biały, częściowo wysypany. Nie wiem, na co czekają. Brak mocy przerobowych, koszą zboże. Nie mam pojęcia. No jest pszenica bardzo piękna, ale no co z tego, jak z każdym deszczem traci na wartości. To jest brata pszenżyto. Także zobaczymy. Pszenżyto ogólnie, tak jak mówiłem wczoraj, jak kosiłem, po prostu ginie, zapada się, łamie się. No i tak samo z każdym dniem, z każdym deszczem wypłukiwana jest zawartość z niego i jest coraz lżejsze. Jest coraz lżejsze. Najważniejsze, że nie leży. Tutaj praktycznie 100% mamy stojące zboża, więc wyczekają na kombajn. Tak mi się wydaje. O, tutaj Duny pszenicę skosiły, ale rzepaku z tamtej strony nie ruszyli. Dziwne. Łapią parametry w pszenicy najwidoczniej. Rzepak ubezpieczony i sobie stoi. Także biorę drona i lecimy. Ej, dobra, mamy poblatane pola. Zobaczymy, czy się uda oszacować w ogóle, czy nie skosimy tego. No u mnie tam na obrębie 23 km od domu są szkody w pszenicy. Tam popadało, więc jest nadzieja, że się uda to oszacować. Wjechaliśmy w pszenżyto, działka 10 hektarów. W tamtym roku przejęta, zasiana grochem. Groch poszedł po prostu pod talerzówkę, zawapnowana. No jest pszenżyto. No i myślę, że leci takie, nie wiem, pi razy drzwi. Zaraz wam powiem. Około 4 tony, 4,5 może. Więcej nie daje. Magnumik z jedną przyczepką, 14-ką, nakoszona. Także towar suchy, bo się rozsypuje, więc wszystko jest elegancko.
A my musimy, może by weszło tam, ale po co ma to się po drodze sypać? No po jednej przyczepie nie mamy mocy przerobowych. Dzisiaj brat Tomek wozi pszenicę ciężarówką na skup. Brat Łukasz kosi na innym obrębie, taty dzisiaj nie ma, znaczy się był rano, teraz musiał gdzieś pojechać. No i Nikodem odwozi ode mnie i będzie tam od brata też zaraz pozabiera przyczepy, także tu zanim napełni się, to powinien wrócić. Także działamy sobie, piękna pogoda. W nocy popadało, nie za mocno, więc luksus. Siemano, mamy rano, 19 sierpnia. Wczoraj przyszła burza, nic nie nagrywałem. Tutaj pokropiło. Odpalamy jelenia, bo brat wczoraj namieszał ciecz, bo trzeba samosiewy jęczmienia zwalczyć przed siewem rzepaku. Wszystko późno robione, już powinien rzepak być siany, no ale jeszcze żniwujemy, no i żniwa są najważniejszym etapem, jeżeli chodzi o wszystkie prace w gospodarstwie. Nie da tego się podzielić, żeby jedni siali, drudzy kosili, bo dwa kombajny koszą i trzy transporty muszą jeździć. Także tak to wygląda. Zostało nam do skoszenia dosłownie 3 hektary na jednym obrębie. I jeden obręb 23 km od domu, 52 hektary. Także jak dzisiaj dobrze pójdzie, pojedziemy kosić, bo tam mimo burzy spadło niby tylko 3 litry. Zobaczymy. Pojedziemy na pole, jak opryskamy. A jeszcze zanim ja skończę pryskać, muszę rury zawieźć na pole, bo tam meliorację będą mi robili. Także jakoś to dzisiaj słabo widzę koszenie, ale pożyjemy, zobaczymy. Także wyjeżdżamy. Dobra, hamulce puściły, let's go. Mamy godzinę prawie w pół do ósmej. Jest straszna rosa, ale zanim na pole dojedziemy i słońce zaczniemy pryskać, to ta rosa będzie schodzić. Więc powinno być ok. No później trzeba co innego robić. Już tak pryskamy, kurde, trzeci dzień. Cały czas coś, cały czas coś. Przedwczoraj pojechaliśmy rano kosić, to staliśmy 3 godziny na polu, bo było mokre. I tak, kurde, żeśmy... Aj, ja mówiłem co innego, brat co innego i tak wyszło jak wyszło po prostu, no. I zmierzamy dopiero dzisiaj w kierunku pola.
Bo pojechaliśmy rano na pole, rano, no o 10, 11, pszenica miała prawie 18, także musieliśmy postać, nie było słońca, wiatru, potem coś się zerwało, delikatny wiaterek, no i na koniec słoneczko wyszło i leciało dobre już, także tak to wygląda. Można powiedzieć, że już prawie po żniwach, już małymi kroczkami jesteśmy u celu. Deczki pryskamy. Już 17 hektarów zrobione. No i powiem wam tak, w tym roku, jeżeli chodzi o jęczmień, jęczmień przed kłoszeniem miał wody o ile chciał, a jak się kłosił i nalewał ziarniaki, nie padało nic, dopiero jak już dojrzewał, spadło pierwsze 5 litrów. I co powodowało, że mieliśmy bardzo drobne ziarno, dużo się kłosów wyłamało i nieważne, czy kosił Fendt, czy Axial, wszędzie jest po prostu nasiane, bo ta plewa, ta łuska, dosłownie można powiedzieć, ona wylatywała, za kombajnem nie było widać ziarna praktycznie, gdzieś tam sporadycznie w pokosach po rotorze się zdarzało, bo słoma jeszcze była wilgotna w miarę, ale to ta plewa pokiełkowała wszędzie. No i plus te kłosy, które były połamane, talerzówka to wszystko rozrzuciła, no i mamy efekt jaki mamy, czyli łąkę. Rosa praktycznie zeszła, także elegancko. Nawigacja, tutaj ogólnie nie mamy sterowania, kierowania autopilota, ale tutaj nam jako opryskiwacz maluje, no to jesteśmy w siódmym niebie, wiemy gdzie co. Bo bez tego to ani rusz. A więc dobra. <clears throat> Opryskane, jeden obręb, jak i drugi. Tam gdzie wapno rozrzucałem też, gdzie rzepak jest, gdzie trochę peżowiny na tej nowej działce przy granicy, też to popryskałem, tam cały kompleks popryskałem. Dolałem Roundupu, trochę wody i jest git. Zawiozłem rury, nic nie nagrałem, upociłem się cały jak przy załadunku, jak szczur byłem, kupiłem też kręgi. Tutaj w Myśliborzu w hurtowni budowlanej chciałem setki, ale nie było. Są 80 tylko, no i to tako <clears throat> nie po mojemu, trochę wąskie, no ale no nic nie zrobimy. Jest ekipa melioracyjna, robią, bo sami zrobilibyśmy, <clears throat> ale Nie możemy przerobić roboty. No i musimy, przynajmniej ja muszę się tutaj <clears throat> posiłkować firmami zewnętrznymi, tak? Też się po coś pracuje, aby też po prostu ktoś coś mógł zrobić u nas, a nie wszystko sami, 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 tak? Także zawiozłem 10-14 rury, kręgi, mam włókninę, parę trójników, no i działają chłopaki. Rura była dziś ogólnie na odcinku od rowu do pierwszej studni, którą miałem, prawie 70 cm spadu było. Dychę rurę obniżyli na wylocie do rowu i praktycznie rura zejdzie o jakieś, nie wiem, 40 centów co najmniej na dół, więc już będziemy mogli tam głęboszem jeździć, czymkolwiek dusza zapragnie. Nie będzie takiego traktora, żeby tak głęboko zanurzyć jakąkolwiek maszynę. Chociaż zobaczymy jeszcze, jak nitki te, <clears throat> które będą zbierały do głównej rury lewo-prawo, jak one wyjdą, ale z tego co widzę, też będą na pewno poniżej 50 cm, więc cacuszko. Także ja aktualnie, tata obdmuchał mi kombajn. <clears throat> Posmarowałem, posprawdzałem tylko, czy wszędzie dmuchnięte, także elegancko, Edzio, robota wykonana, możesz robić to codziennie. <laughs> I jedziemy kosić. Kończymy, nie wiem ile tam, 3 hektary, co wczoraj nie dokończyliśmy, co nie nagrywałem. I będzie stamtąd gdzieś około 18 km na obręb, gdzie jest 38 pszenicy i 15 pszenżyta. Także let's go. No i dobra, wjechaliśmy. Mamy już pełny zbiornik. Na pewno, bo trzy kulki się wyleciały na dach. O, widzicie? Tu jest taki plus, że nigdy nie wyleci na silnik, tylko zawsze najpierw na dach. Także no tutaj trochę pomyśleli konstruktorzy. Fajnie z ich strony, że o to zadbali. No i czekamy, bo brat Łukasz pojechał 20 km tam groch kosić. Tą nicość kosić, zobaczymy, co tam nakosi. Pojechał z nim Magnum i czternastki, brat jest manem w skupie. Nikodem talerzuje, a tata pojechał zawieźć jemu obiad i jakiś sworzeń, bo wypadł z talerzówki z koła podpierającego. No i czekamy. Czekamy, aż coś przyjedzie. Nie zdążyłem dobrze się TikToków naoglądać, dosłownie czwarty. Już jest transport. Nie dadzą posiedzieć. <laughs> No i sypiemy. Pełniuśki zbiornik. Prawie 8 ton. Gdzieś 7700.
No i dobra, niedobitki dokończone i lecimy na pewno dobre 15 km, 15-18 km na obręb, tym 23 km od domu, na 15 hektarów pszenżyta i 38 hektarów pszenicy. Godzina po 18 chyba? Nie, za 15 18, więc gdzieś rotor włączymy, nie wiem, przed 19. 20, 21, 3 godziny koszenia, więc jak dobrze pójdzie, to no, 9 hektarów pszenżycie w takim słabszym, bo tam pół pola jest dobrego, pół jest spalonego, powinniśmy zdjąć. Zobaczymy, kiedy rosa najdzie, może rosa nie najdzie, się uda skosić te 15 hektarów pszenżyta, także pożyjemy, zobaczymy. Na razie szczęśliwie dojechać. Aktualnie mamy godzinę 22:30, 25. Skończyłem kosić za 20 dziesiąta, bo już nie szło, gardziel zatrzymała się, więc nie mordowałem dalej. Wysypałem, no i wydmuchaliśmy kombaj, bo zostawiamy kombaj u znajomego po prostu na gospodarstwie pod gołym niebem. Zapowiadają na rano burzę, ale być może tak się wydarzy, że dopiero o 14, jak jest kolejna zapowiedziana burza, ta rano przejdzie i coś się uda jeszcze skosić, więc nie jedziemy do domu, zostawiamy kombaj, mamy obdmuchany gardeną tyle, ile się dało, więc nawet jak zamoknie, to nie będzie jakiegoś nadzwyczajnego kitu. Także <clears throat> rotor wydmuchany, wszystko sita poroztwierane, wiatr na maksa dany. Także dobranoc. Wracamy do domu maniem. Mieliśmy jeszcze w planie nakosić mana, ale niestety pogoda powiedziała, że do domu wypadł. Także na razie, trzymajcie się, cześć.